Myślę, że papa Vesemir piłby tę kolejkę ze mną.
Przyszedłeś sprawdzić, jak się czuję.
Mam to w dupie.
Przykro mi z powodu Vesemira.
Jak zdrowie?
Proszę cię.
Pocałuj mnie w dupę.
Jasne.
O co ci chodzi?
Serio nie wiesz, o co chodzi? Spadaj.
Spierdalaj. Jak się trzymasz?
Uwielbiam takie pytania, jak się trzymam. Chujowo się trzymam, Geralt.
Zamknij się.
Teraz mogę powiedzieć, że przeżyłem już wszystko.
Ja dotąd nie wierzę w to, co widziałam.
Co zamierzacie?
Czekam jeszcze na przyjaciela, który ma tu dotrzeć z południa.
Było ciężko.
Ale udało się.
Zejdź mi z oczu.
Proszę.
Chciałbyś zostać w burdelu.
Byłoby miło. Przynajmniej przez jakiś czas, dopóki nie postanowię, co dalej.
Zgoda. O czym myślisz?
Mam słabość do rogatych kobiet.
Wkrótce ruszam w doliny, a potem znajdę inne miejsce na zimowanie.
To jedyny burdel, jaki kiedykolwiek mieliśmy. Zostań.
Nie, Geralt. To miejsce jest martwe od dawna. Najwyższy czas się z tym pogodzić.
W zasadzie sam nie wiem, co robić dalej.
Jeśli masz wątpliwości, to rób to, co podpowiada ci instynkt. Nawet jeśli podpowie ci źle i wpadniesz w gówno, to wpadniesz w zgodzie z samym sobą, a to jest najważniejsze.
Dobra rada.
Ba, jest się w końcu tym hierofantem.
Do Kaer Morhen przybyli wszyscy, na których mogliśmy liczyć.
Dlatego trzeba poprosić o pomoc wrogów. Najlepszą bronią przeciw Gonowi jest zerikańska kuchnia, powodzenie jaskra. Pieprzyłeś moją najlepszą przyjaciółkę. Rok z okładem.
Gówno! Nikt mnie nie pyta o zdanie. Mam tego dosyć. Nie dam się nigdzie wywieźć jak tobołek. Nie chcę siedzieć z założonymi rękami. Mam dosyć czekania i ukrywania się. Traktujecie mnie jak chorągiew, którą trzeba bronić przed wrogiem. Nikt z was nie ma dosyć odwagi, żeby wyjść naprzeciw zagrożeniu? Jeśli sami ich nie zabijemy, w końcu zginiemy wszyscy.
Uspokój się, głupia babo. Ciri potrzebuje
Rżnięcia męskiej ręki.
To prawda, ale potrzebuje też treningu.
Ale to nie działa, rozumiesz?
Zniechęciłaś się po 8 próbach.
To ile razy mam próbować?
Tyle, ile będzie trzeba.
Ale nic mi nie wychodzi.
Potem do tego wrócimy.
Medalion drży. To miejsce mocy.
O, Geralt, proszę cię. Wahadło przy tym to był spacerek. Zresztą nie o to chodzi.
Więc w czym rzecz?
Awalach mówi, że póki nie przestanę myśleć o bitwie, nic z tego nie wyjdzie. Ale tak się składa, że jakoś nie w głowie mi wino, seks. Powiedz, jak ty to robisz?
Jest pewna stara metoda.
Uch! Mocne. Nalej mi jeszcze. Geralt, wstawaj. Chcę pomścić Vesemira. Sabat. To idealna okazja. Imlerith będzie wśród swoich. Pijany i rozbawiony. Nie będzie się spodziewał ciosu.
Zaczekaj, nim wyruszymy, musisz o czymś wiedzieć. Wiesz, że cesarzowi bardzo zależało, żeby cię odnaleźć.
Yennefer wspominała.
Chciał, żebyś do niego przyjechała.
Czemu mi to mówisz?
Twoje dwa owalne elementy są warte 10 000.
Skąd wiesz?
Obiecał mi.
Wasza cesarska mość, Geralt z Rivii i...
Cirilla Fiona Ellen Rhiannon, królowa Cintry, księżna Brugge i Duchessa Nassoden. Dziedziczka Inis Ard Skellig i Inis An Skellig, suzerenka Atre i Apiarra. Przyzwyczajaj się. Niedługo będą przed tobą klękać wszyscy od Nilfgaardu po góry Smocze. Nie sądziłem, że dotrzymasz słowa, Wiedźminie.
Dla pieniędzy zrobię wszystko.
Ja też. Czas na zapłatę.
Dzięki.
Geralt?
A.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. I zaokrąglam do pełnej setki. To wszystko. Tu pokwitować. Proszę.
Biały Wilk, miło cię widzieć.
Witaj, generale.
Mam nadzieję, że przeprawa przez Pontar nie sprawiła wam problemów.
Nie.
W takim razie pewnie przeprawiliście się brodem pod Banglean. Dobrze, że nie pojechaliście do Rinde. Tam ciągle jest gorąco. Radowid chce przełamać front zachodni. Ale nie ma szans. Nim księżniczka zostanie cesarzową, i tam zaprowadzimy porządek.
Na pewno.
Skoro już o tym mowa, jak się miewa nasza przyszła władczyni? Ciekaw jestem, jak zareaguje na wieść, że ma przejąć tron. Musi być szczęśliwa.
No nie wiem.
O, na pewno ma na tyle taktu, żeby nie pysznić się propozycjami, które nie padły, ale przecież takich ofert się nie odrzuca.
Rzeczywiście.
Swoją drogą myślałem, że takie historie rodzą się tylko w głowach rozpoetyzowanych bardów. Zaginiona córka największego władcy w dziejach kontynentu zjawia się w przeddzień jego ostatecznego zwycięstwa, by przejąć schedę po ojcu. Prostaczkowie uwielbiają takie historie i piękne, delikatne księżniczki, które...
Geralt, zabieramy się stąd.
Miło cię widzieć, pani.
Wzajemnie. Na nas już czas.
Wielka szkoda, że nie możecie zostać. Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja.
A ja wręcz przeciwnie.
I co?
Jeśli mu się wydaje, że może mnie kupić, to się grubo myli. A propos, o co chodziło z tymi pieniędzmi?
Cesarz ma ich sporo, nie widzę powodu, żebym miał się nimi podzielić.
Od początku chodziło tylko o to?
I wszystko jasne.
Nic już nie mów. Może mi przejdzie, jak dojedziemy do Velen.